Zabiegów fizykoterapeutycznych stosujemy zabiegi, które działają przede wszystkim przeciwbólowo i przeciwzapalnie. Mamy całą gamę elektroterapii, którą stosujemy w formie prądów diadynamicznych, prąd interdynu lub tak zwanego waditu. Jest to terapia wysokotonowa, jeden z nowszych zabiegów, które działają bardzo ładnie przeciwbólowo, przeciwzapalnie oraz działają też na kości, stosujemy w osteoporozie, która towarzyszy tym chorobom zapalnym tkanki łącznej. Jedną z form elektroterapii jest jonoforeza, gdzie dodatkiem do prądu, do elektroterapii jest lek. Najczęściej stosujemy niesterydowe leki przeciwzapalne właśnie w tych chorobach reumatoidalnych, gdzie jest zapalenie stawów. Możemy też dodać leki przeciwzapalne, na przykład hydrokortyzon. Bardzo dobrym zabiegiem stosowanym w klinice uzdrowiskowej pod Tężniami jest laseroterapia. My mamy taki laser wysokoenergetyczny, który się nazywa H I L T, gdzie ma bardzo duży, bardzo dużą moc w bardzo krótkim czasie. Działa głęboko i jego działanie przeciwzapalne, przeciwbólowe jest duże. A pięć zabiegów wystarczy, żeby uzyskać bardzo dobry efekt. Oczywiście musimy dopasować ten zabieg do pacjenta. Nie każdy pacjent i w zależności jaki stan choroby jest, może ten zabieg brać, bo jest to tak silny zabieg, że może nieraz nasilić dolegliwości. Bardzo często zaczynamy od, od laseroterapii podstawowej, czyli tej klasycznej, gdzie ta moc nie jest tak duża, i po paru zabiegach przechodzimy dopiero do silniejszego zabiegu. Ale efekty są bardzo dobre, tym bardziej, że jest to zabieg, który stosowany dłużej może, może powodować nawet regenerację chrząstki stawowej.